Dzień dobry, dzisiaj naszym gościem jest Jan Paweł Borowski.
Dzień dobry, bardzo mi miło. Witam Państwa.
Zapytam najpierw w związku z tym, że jest Pan historykiem i razem z archeologami pracowaliście przy rynku, co tam się odkryło w trakcie tych prac?
Szanowni Państwo, Panie Jacku, w ubiegłym roku pod koniec, w grudniu mieliśmy takie specjalne spotkanie szersznikowskie w muzeum, w którym miałem przyjemność razem z naszą archeolog muzealną Zofią Jagosz-Zarzycką poprowadzić dla Państwa takie specjalne spotkanie, w którym omówiliśmy wyniki tych badań. Oczywiście ja nie jestem kompetentny do omawiania wyników badań archeologicznych, to zrobiła wspaniale Zofia. I ja to wtedy tak przyrównałem, że tak jak w moim dzieciństwie, żeby zjeść pysznego naleśnika, należało wcześniej zjeść zupę jarzynową. I Zofia była tym pysznym naleśnikiem, to co ona opowiadała było, było tym pysznym naleśnikiem, a moja opowieść była takim wstępem do tych badań archeologicznych, to była ta zupa jarzynowa, przez którą należało przebrnąć. I żeby te badania archeologiczne mogły zaistnieć, należało wcześniej przeprowadzić kwerendę historyczną dla konserwatora zabytków, dla miasta Cieszyna i sprawiło mi to ogromną radość. Znaczy, czułem ciężar odpowiedzialności przeprowadzając tą kwerendę. Musiałem się zmierzyć z dotychczasowymi ustaleniami badaczy zajmujących się cieszyńską historiografią i nie będę ukrywał, że dla mnie, jako dla młodego historyka niedoświadczonego, było to wyzwanie. Natomiast zauważyłem pewne luki, pewne pola, w których mogłem zaproponować coś nowego. Między innymi to, że właśnie będzie trzeba szukać ratusza na środku współczesnego placu, że książę Kazimierz drugi w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym szóstym roku nie wytyczył nowego rynku. Ten rynek istniał w tym miejscu, w którym dzisiaj go znamy wcześniej. On, jak wynika z tego dokumentu, który szczęśliwie zachował się, co prawda w odpisie, ale się zachował, a pochodził z kolekcji muzealnej, mieliśmy go przed wojną w muzeum, książę Kazimierz drugi sprzedał swoje dwa domy przy rynku. Nie przy placu, który jak dotychczas sądzono je okalał, tylko przy rynku. Zauważyłem tam kilka innych drobnostek, które nawet nie wiem, czy warto je wymieniać, ale one złożyły się na jeden obraz, który dawał wielki potencjał w tych badaniach, które tak czy tak musiałyby być przeprowadzone, bo Cieszyn jest takim miastem, w którym badania archeologiczne należy prowadzić. Dlatego Cieszyn był tym objęty programem, programem milenijnych badań po drugiej wojnie światowej.
Dostąpił tego zaszczytu, dołączył do takich miast jak Kalisz, Gniezno, Poznań, gdzie szukano tych prasłowiańskich, prapiastowskich śladów, prawda? Więc nie da się nie kopać w Cieszynie, jeśli dzieją się jakieś duże remonty. I ta moja praca na tej niwie historycznej dała podstawy do tych badań archeologicznych i to była dla mnie wielka radość właśnie dla takiego początkującego historyka, że później archeolodzy, kiedy już rozkopali ten rynek w Cieszynie, odkryli rzeczy wspaniałe, bardzo cieszące. Jeszcze powiem o nich dwa, trzy zdania, ale tego nie chciałbym zabierać Zofii i innym archeologom. Natomiast ten trud, ta praca archeologów pokazała, że te pewne teorie, które ja wysnuwałem, okazały się być realne, odzwierciedlone już materialnie w, w tym, co archeolodzy znaleźli. No, to wiemy, znaleziono ratusz na środku rynku, który książę kazał zburzyć, żeby udrożnić ten, ten rynek, udrożnić szlak handlowy biegnący z Pragi do Krakowa, który przechodził przez Cieszyn. To udało się potwierdzić. Ale różnorodność znalezisk, ich ilość, myślę, że zaskoczyła i archeologów, którzy prowadzili prace badawcze, i Zofię, która teraz to wszystko opracowywuje i czuwa nad tym, żeby różne ośrodki naukowe w Polsce, które opracowują poszczególne rodzajów zabytków, żeby były dobrze opracowane od strony naukowej, żeby były zakonserwowane i do nas wróciły, stały się ozdobą naszej ekspozycji. To wszystko było wielkim zaskoczeniem. Kłódki średniowieczne, eksponaty, które są w stanie nam pokazać życie codzienne, jakieś nożyczki, prawda, kabłączki, um, zabawki w postaci chociażby koników, które znaleziono też w Norymberdze, co też pokazuje, że ten Cieszyn nie był wcale taką jakąś prowincją, że mm, życie codzienne w Cieszynie wyglądało podobnie właśnie jak w Norymberdze, ale też plomby pochodzące z sukien sprowadzanych z najlepszych niderlandzkich ośrodków, czyli ten dalekosiężny handel, ale handel luksusowy, ilości skór, ilości no chociażby ceramiki, którą tam znaleziono, różnorakiej, od garnczków po wspaniałe kafle i monety. Monety świadczące o tym, że to życie w tamtym miejscu tętniło, że nie mógł to być tylko jakiś plac poza murami miejskimi, że nie był to jakiś plac poza murami miejskimi, przy których znalazłyby się przypadkiem domy książęce, tylko musieliśmy zmienić to rozumienie dawnego Cieszyna, że był miastem większym, uformowanym już po lokacji, że nam nie pączkował, tylko został wyznaczony, a później z braku miejsca trochę nam się ten rynek, będący pierwotnie dużym rynkiem, nam się ścieśniał, zmniejszał się. Ale te badania pokazały, że na długo wstecz na osi czasu, niż dotychczas sądzono, to życie w tym miejscu, które dzisiaj postrzegamy jako rynek, Było również to miejsce rynkiem w czternastym wieku i tętniało życiem. Te najstarsze belki drewniane z, z budowli i różnych konstrukcji, które znalazły się na rynku, no są poświadczone właśnie do wieku czternastego i wieku trzynastego. To nam bardzo przesuwa patrzenie i odbiór tego rynku, który dotychczas w historiografii był właśnie określany na taki rynek z końca piętnastego wieku. To była wielka radość dla mnie, ale myślę też dla archeologów i to teraz będzie oddawane mieszkańcom w tym sensie, że jak już to opracujemy od strony naukowej, zrobią to archeolodzy, tak może sobie trochę dodaję, jak mówię, my opracujemy, opracują to archeolodzy i trafi to do nas na ekspozycję w Muzeum Cieszyńskim, to oddamy to mieszkańcom i myślę, że wtedy wszyscy będziemy czuć satysfakcję i swego rodzaju dumę z tego, jak ten Cieszyn wygląda.
Dobrze, to, to ja tutaj przerwę na moment panu, bo rozumiem, że wszystko, tak jak pan powiedział, po odpowiednim czasie, po odpowiedniej pracy wróci, znaczy będzie w muzeum. Zapytam o to muzeum, bo pan tam pracuje. Jak się pan pracuje?
To jest y, wspaniałe miejsce pracy. Ja tego nie ukrywam. Nie ukrywam mojego entuzjazmu do tego miejsca pracy, do ludzi, z którymi tam mam zaszczyt się spotykać i przyjemność. I nie ukrywam tego, że jest to swego rodzaju um, nobilitacja w moim życiu, że mogę pracować w Muzeum Śląska Cieszyńskiego. Zawsze to podkreślam, w najstarszym muzeum na, na tych ziemiach. I nieważne, czy patrzymy z perspektywy Krakowa, Wiednia, Pragi, to zawsze będzie najstarsze muzeum. I świadomość tej historii trwania, że to muzeum trwa już ponad dwieście lat i daj Boże będzie trwało kolejne setki i będzie depozytariuszem historii tej ziemi, tej różnorodności ziemi cieszyńskiej, że to wszystko gdzieś ogniskuje się i jest zaopiekowane w muzeum, powoduje we mnie wielką satysfakcję i bardzo się cieszę, że, że mogę też dokładać do tego jakąś cegiełkę, do tej pamięci o, o naszej przyszłości, że wielką wartością pracy w muzeum jest także to, że obok opiekowania się, co jest naturalne, zabytkami, ale także opowiadania o tych zabytkach, bo to już przyświecało księdzu Szersznikowi. On gromadził takie eksponaty, które były eksponatami edukacyjnymi. I myślę, że to jest najważniejsza spuścizna po księdzu Szerszniku, że w tym jednak małym Cieszynie w początkiem dziewiętnastego wieku ksiądz Szersznik Rozumiał, że za pomocą eksponatów będzie opowiadał o dalekim świecie, będzie opowiadał o przyszłości. Więc zrozumiał to muzealnictwo w taki sposób nasz, współczesny, narracyjny. Nie chodziło o to, żeby pokazywać jakieś precjoza, prawda? I myślę, że to jest ta spuścizna księdza Szersznika, którą myśmy powinni, chcemy, próbujemy kontynuować.
Tak, i jeszcze tak jak pan wspomniał o tej narracji, o tej bud- o budowaniu historii, które tak teraz, prawda, te storytellingi wszędzie obecne i tak, to bardzo ciekawe.
Natomiast,
Dobrze, to ja jeszcze zapytam, bo praca w muzeum to jest jedno, ale pan też ma czas na zgłębianie historii na przykład z Drogomyśla, bo ostatnia książka, znaczy pana książka jest właśnie o tym. Gdyby pan mógł trochę przybliżyć dla tych, którzy jeszcze nie słyszeli o, o tej historii Drogomyśla, o tej książce.
Panie Jacku, szanowni Państwo, tak, to też wynika bezpośrednio z tego zaszczytu, który mnie spotyka, że mogę pracować w muzeum, w takiej instytucji, bo obok tej popularyzatorskiej niwy, na której działamy, jest też ta niwa naukowa, w której też staram się spełniać, próbuję się spełniać. I czasem są jej takie efekty bardzo miłe, jak możliwość napisania książki o swojej rodzinnej miejscowości. Myślę, że to jest rzecz, która nas napawa wielką radością i dumą, że tutaj na Śląsku Cieszyńskim mamy tak dużo tych monografii, nawet tak małych miejscowości. Mamy monografię miast, wiosek i czasem przysiłków. To jest duża rzecz, to nas wyróżnia naprawdę w skali naszego kraju, że Cieszyn jest tym mocnym ośrodkiem naukowym, jest tu wielu historyków po obu stronach Olzy i to jest też spuścizna księdza Szersznika. Ale zostawiając muzeum, a idąc w kierunku książki o mojej rodzinnej miejscowości, to jest coś, co wypływa z głębi mojego serca i to już się nigdy nie zdarzy, chyba, chyba że napiszę dalszą część dziejów Drogomyśla. Mili Państwo, to brzmi tak wręcz infantylnie, ale rzeczywiście, kiedy ja pracuję nad dziejami Cieszyna, kiedy skupiam się nad kartografią cieszyńską czy wojną trzydziestoletnią na Śląsku, to wszystko sprawia mi przyjemność, to wszystko jest dla mnie ważne, ale takie emocje wypływające ze środka, które towarzyszyły mi pisaniu o rodzinnym domu, o tym, że dosłownie pola leżące przed moim rodzinnym domem potrafiłem odnaleźć w połowie średniowiecza, że już były nazywane, te nazwy trwają do dzisiaj, jak Wilcze Pole, Wilkołak, Zawada, zapomniana wioska leżąca przy Drogomyślu, do dzisiaj przez mieszkańców nazywana Zowadą. To sądzę, jest bardzo ciekawe, że w źródłach zawsze była Zawadą, już od średniowiecza, ale nasza gwara była tak intensywna i tak, tak się zmieniała, że mieszkańcy zapamiętali ją jako Zowadę, zmiękczyli ją, tak pięknie w naszej gwarze nazywając.
W tym czułem te wzruszenia, że kiedy moi dziadkowie opowiadali mi o przeszłości Drogomyśla, bardzo trudnej przeszłości Drogomyśla doświadczonego drugą wojną światową, jak w większości miejscowości na Śląsku Cieszyńskim, zniszczonego w siedemdziesięciu procentach, opowiadający mi o dziejach kościoła węglickiego w Drogomyślu, który jest tutaj pewną dominantą w krajobrazie tej wsi, o takim niezwykle mi bliskim zabytku jak miedziana trumna baronowej Petroczy, którą kiedyś przytaszczyłem do Cieszyna, do muzeum, wypożyczyłem na moją pierwszą wystawę. To wszystko powodowało wzruszenia, rzeczywiście. Odnajdywanie mojego dzieciństwa w źródłach historycznych i opowiadanie na nowo w sposób już teraz taki, mam nadzieję, profesjonalny. To było dla mnie bardzo ważne. Zamysł był taki, żeby tą historię Drogomyśla, jednej z wielu wiosek tutaj na Śląsku Cieszyńskim, ale Drogomyśla mającego swoją w tej mikroskali jednak unikatową historię, opowiedzieć możliwie w najszerszy sposób. Dlatego pierwszy tom, który udało mi się napisać i wydać z pomocą Sołectwa Drogomyśl, obejmuje średniowiecze, zaranie tej wsi i kończę go w roku tysiąc siedemset trzydziestym siódmym, czyli całkiem wcześnie. dwieście czterdzieści stron obejmuje te pierwsze trzy stulecia dziejów Drogomyśla od tysiąc czterysta pięćdziesiątego czwartego roku, ale to jest tylko wzmianka źródłowa. Wiemy, że ten Drogomyśl musi być ciut starszy, jak większość wiosek. Kiedy podajemy te pierwsze daty i obchodzimy jubileusze, to zawsze jest jakaś data, która po prostu została zapisana w dokumencie. A archeologia, pewne metody porównawcze pokazują nam, że te wioski zazwyczaj mają trochę starszą proweniencję i możemy snuć takie, takie przypuszczenia. Natomiast chciałem jak najwięcej możliwie z tych źródeł, które były dostępne, wyciągnąć, przelać na papier. Dlatego ten pomysł czterech tomów. Drugi tom będzie dotyczył tylko osiemnastego stulecia. To już dosyć osobliwe rozwiązanie, ale ten przyrost źródeł w osiemnastym stuleciu jest tak duży dla Drogomyśla, że spróbuję opowiedzieć historię tej wsi zarówno z perspektywy szlacheckiej, jak to zazwyczaj się dzieje, ale też z perspektywy chłopskiej. Ta historia chłopska ostatnio jest bardzo modna.
Tak. Mhm. Chłopki i inne tytuły, tak.
Ja mam na to dosyć powściągliwe zdanie do, mam, mam do tej historii chłopskiej, bo ona czasem idzie zbyt entuzjastycznie za daleko, ale myślę, że to może być niezwykle atrakcyjne także dla mieszkańców Drogomyśla, bo znajdą tam swoich bezpośrednich przodków.
Mhm.
Te gospodarstwa duże w Drogomyślu rzeczywiście trwają od setek lat już w swoich miejscach stałych, ale to może być też ciekawe ogólnie dla mieszkańców Śląska Cieszyńskiego. Mam nadzieję, to takie porównanie, zestawienie życia szlacheckiego i chłopskiego. A kolejne dwa późniejsze tomy napisze niezwykle doświadczony historyk Wojciech Kiełkowski, który specjalizuje się w wieku dziewiętnastym w, i tym niezwykle dojmującym wieku dwudziestym Świetnie porusza się w problematyce drugiej wojny światowej. Więc myślę, że tutaj spotyka Drogomyśl coś wyjątkowego, bo jeżeli da się zakończyć,
I ja się bardzo cieszę, muszę panu przerwać, ja się bardzo cieszę, bo przy okazji drugiego tomu, który może już tak delikatnie gdzieś tam powstaje, w tak zwanym międzyczasie, i będziemy mogli też porozmawiać znowu i skupimy się właśnie na, na tym, co jest konkretnie w tej historii Drogomyśla.
bardzo chętnie.
Jan Paweł Borowski był naszym gościem. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie, kłaniam się.